Cześć, z tej strony Alan Jask, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak łatwo zrobić wyzwanie. Może u mnie go nie widać, bo ja już go zrobiłem właśnie z tym sposobem. Bo w dzisiejszym odcinku pokażę wam sposób na właśnie na prosto kupienie tych, wiecie, przedmiotów. No nie? To co? Jak chcecie więcej takich poradników, to stawiajcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, więc co? Zapraszam do oglądania. Więc jak już jesteśmy w naszym trybie kreatywnym, wchodzimy na, oczywiście tryb kreatywny stwórz, wchodzimy na nasze ulubione wyspy i prosto wczytujemy. Czekam, aż nas się wczyta i pokażę wam za chwilę, o co tutaj chodzi. To bardzo w prosty sposób. Nie wiem czemu, ale na kreatywnym stwórz zalicza też wyzwania, te, wiecie, z tych te letnie wyzwania. Na przykład na tych bioschodach, znaczy możecie zagrać ze znajomym, na przykład jak ja będę grał z prezydentem, wy możecie z kimś tam sobie zagrać. No i wtedy będziecie sobie się tam grać i przy okazji możecie robić wyzwania. Więc jak już jesteśmy w trybie prosto, zlatujemy na dół. Aha, dobra. Wskakujemy na oponę. To nie o to chodzi, że ten trzeba tak robić, po prostu jak jesteście po obojętnej stronie, musicie akurat tutaj przyjść i tutaj wskoczyć w kącik. Tutaj będziecie mieli taki kliknij kwadrat X. I co dalej? Tu taki balkonik jest, więc tutaj wskakujecie i na lotni. I tryb teleportuje was tutaj. No i tutaj macie kliknąć też takiego X-a i patrzcie, przydało mi się 5000 golda. Przeniosło sobie i na przykład pójdziemy sobie do naszej bazy, nie musi tu być koniecznie nasza baza. Możemy sobie tam kupować co chcemy, cokolwiek chcemy. Tutaj moja szansa zaliczyć wyzwanie, jak mówiłem na początku, na wstępie. Ja już wyzwanie mam zrobione, więc u mnie się nie zalicza. To co? To na tyle w tym odcineczku. Ja jestem Alan Jask. A i cześć.